Muszę przyznać, że zmiana lokalizacji bardzo na plus e, targów, e, bardzo duża przestrzeń, jeszcze nie miałem okazji przejść po wszystkich stoiskach. Frekwencja pierwszego dnia naprawdę kapitalna, także widać, że zainteresowanie tego typu wydarzeniami e, z roku e, na rok rośnie.
Zaprosiliśmy do konkursu sześć reprezentacji, dwie polskie i cztery międzynarodowe, Włochy, Austria, Estonia i Słowacja. Formuła konkursu jest bardzo przyjacielska. Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby pokazać profesjonalizm barmanów europejskich.
Mnóstwo ludzi odwiedzających, mnóstwo ludzi, którzy mają rozmowy biznesowe. Dla mnie ta edycja bardzo ważna, bo to pierwsza edycja, w której pojawił się konkurs cukierniczy The Big Pastry Cup. Na tym etapie uważam, że poziom był bardzo mocno wyrównany. Ogromne zainteresowanie tym konkursem. Zakończył się pełnym sukcesem. Mamy wyłonione trzy ekipy z Łodzi, Poznania i Warszawy, które stanęły na podium. Myślę, że wszyscy są zadowoleni, tym bardziej, że przestrzeń, która jest w tym terenie, jest idealna do robienia takich wydarzeń. Myślę, że swobodnie będziemy mogli się spotkać w przyszłym roku.
You know, I'm very much surprised how it looks here. People have space to walk. It's not like in a tin. And I think it's also good for the exhibitors because the people have time to watch and don't get pushed to the next one, to the next booth. And also the, for the competition, it's today we have five, six competition here. Before it was three, which gives more space for the other cooks to show their talents.
Zmiana siedziba jest na po prostu rewelacyjna, proszę Państwa. Dlaczego? Dlatego tutaj mamy najlepsze warunki na targi EuroGastro. Ja rozmawiałem bardzo dużo ludzi, bardzo dużo wystawców, kucharzy, media, wszystko mówią, tutaj po prostu jest bardzo dobrze. To znaczy, muszę gratulować pani prezes, dlatego miała taka konkretna decyzja i powiedziałem, ok, ten rok robimy EuroGastro, proszę Państwa, tutaj na Expo Ptak. I jestem pewny, za rok będzie jeszcze lepiej i będzie jeszcze większe te targi, dlatego warto tutaj być. Tu mamy edukację, mamy nowy sprzęt, mamy nowe technikę, kucharze, restauratorzy, właściciele hotelu, właściciele restauracji, musicie być tutaj. Potrzebujemy edukacja i tu EuroGastro jest największa edukacja kulinarna w Polsce.
To jest pierwszy raz jesteśmy tutaj w Centrum Ptak. Mnie się bardzo podoba, jest przestrzennie, <clears throat> jest, są bardzo dobre miejsce, dużo powietrza, dużo światła, wspaniałe parkingi, także ja uważam, że jest bardzo, bardzo dobre targi. Mamy mnóstwo gości, wielu wystawców, także targi są bardzo udane. Mamy po raz jedenastą edycję Olimpiady Kawy. Mamy miejsce rewelacyjne, dużo mamy gości, dwunastu uczestników. Mam tutaj właśnie słychać o pierwszej olimpiadzie. Jest bardzo dobrze, jest wspaniale. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.